Bitwa donate'ów była o top 1. <laughs> Dwóch ludzi. Bo jest zbiórka charytatywna i no nie wiem, po prostu rozwalili system. I zapraszam wszystkich na no co mogę więcej powiedzieć. Proszę cię bardzo, Wiktor. Wow. Naprawdę wow. Muszę wejść. Dobra, może liga, co? Na zniszczenie trochę psychy. <laughs> Dałeś kobiecie wygrać? <laughs> Dobra, liga na zniszczenie psychy, ale nie ma szans, że teraz liga mi zniszczy psychę. Po prostu nie ma szans.